Złom dobry, 19 w czwartek pojechałem zawieźć żonę i córkę tam i wracam sobie do domu i tak muszę zajrzeć sobie do tego paśniczka, gdzie pralka była ostatnio po drodze. Zajrzymy, no bo ja już taki jestem, że zajrzę, jak przejeżdżam, a dlaczego nie? Może coś metalowego dla zawodowego. O, dla szwagierka by to było. Musiałbym dużym podjechać. Dużym autem i to jest drzewo, jakaś paleta pod spodem, tu drzewo grube. To by szwagierka było, tam druga jakaś kawałek palety. Dobra, dzisiaj rano idąc do pracy zauważyłem pieniądz leżący na śmietniku, więc tam pojedziemy. Więc tam pojedziemy, moi drodzy, i podejmiemy ten pieniądz. A na razie pauza, pauza. Jestem przy drugim paśniczku, który sąsiaduje z tamtym pierwszym. I tutaj widziałem z drogi, że mebelki leżą. Cieszę się, że kanał w garażu idzie do góry. 250 subskrypcji prawie jest. Myślę, że warto promować Filipa, naszego przyjaciela wynalazcy. Zapraszam do aukcji do niego. Aukcję tam urządził. Deskę wypalił taką z jeleniem i ta aukcja jest tam. Jest ta aukcja jakby do niedzieli chyba, czy do poniedziałku. Już nie pamiętam dokładnie, przepraszam, że nie pamiętam, ale zapraszam na aukcję do Filipa. A pojedziemy jeszcze na ten drugi paśnik, który zawsze daje mi za miastem. Co przy okazji przejedziemy się dzisiaj na drugi paśniczek. Piękny orzech tu rośnie. A jak tu sytuacja? Sytuacja tutaj opróżnili pojemnik. No ale było rozsypywane. Talerze, jakby ktoś potrzebował, to są. Także pozdrawiam Filipa. Oczywiście link do kanału będzie pod filmem oraz link do jego zbiórki. Cieszę się, że zbiórka też ruszyła Filipowi. Także operacja coraz bliżej, Filipie. Jedziemy dalej. Tam podejmę to, co widziałem, jak szedłem do pracy, a potem pojedziemy za miasto jeszcze. Pauza. No i to jest moja droga do pracy, moi drodzy. I tutaj rano widziałem, że leżą pieniądze na śmietniku, więc zaraz zatrzymamy się i sprawdzimy, czy leżą te pieniądze, czy już nie leżą. No, tutaj może staniemy. Za zezwoleniem jakimś, to jest tam MSD czy coś, nie wiem. Sprawdzimy co na żywo. Mam jakieś klucze przy sobie, to tylko na chwilę tu przyjechałem, także otworzę, wezmę te klucze, bo może A chyba są te pieniądze jeszcze, czy już ich nie ma? Są. Tam jest w kompresorku miedzi trochę. A tutaj 4 śrubki. A chyba tak nie. Dobra. Jaki to będzie kluczyk ten? Jest to ten kluczyk, moi drodzy. Także pieniądze, jak widać na załączonym obrazku, leżą sobie na śmietniku. Więc ja, co tu powiedzieć, żeby zająć Was podczas tego odkręcania, a nie pauzować. Subskrybujcie kanał zawodowego zbieracza złomu, bo im więcej subskrypcji, tym więcej dochodów będzie. A jak będą dochody, to te dochody, część z nich na pewno wróci się w postaci nagród na konkursy. Ceneo mi wczoraj zablokowało. Powiem tą historię, dlaczego miałem nie mówić. Wszystko trzeba mówić szczerze i prawdziwie. Ceneo mi zablokowało moją stronę z powodu sztucznego jakby nakłaniania widzów do sztucznego klikania. W filmiku takim, gdzie dostałem te wodery ostatnio, to chyba tytuł jest prezent od Pawła, coś takiego. Tam coś mówię o tym, że właśnie klikajcie w te linki, bo będą z tego z tych zysków będą nagrody na konkursy. No i kiedy przyszło do wypłaty pieniędzy z Ceneo, to oni tam się dopatrzyli tego i zablokowali mi konto i poprosili mnie o kontakt, więc napisałem dzisiaj maila do nich. Zobaczymy, co odpowiedzą. Miałem tego nie mówić, ale powiem, żeby było ciekawie, bo z tego składa się życie. Tak więc YouTube nie ma nic do tego, że reklamuję mój kanał i moje filmy i nakłaniam Was do subskrybowania, więc subskrybujcie kanał Zawodowego Zbieracza Złomu, a podzielę się z Wami trochę zyskami. Śrubka poleciała, więc bierzemy. Pewnie, że się podzielę. Tak samo jak zamierzam wspierać różne kanały, które mają szansę osiągnąć przynajmniej 1000 subskrypcji. Dlaczego nie? Mi też ktoś pomógł kiedyś, a pomógł mi Flaming Recycling między innymi, bo nie tylko on, ale i też inni. Ała, że się raz ten palec gdzieś dziabnął. Teraz poprawka. Albo człowiek się spieszy, żeby jak najkrótszy film był. Tak więc Ceneo, nie klikajcie w te linki pod filmami, ja będę je usuwał.
Skoro nie chcą, żebym reklamował, no to ja tam się nie będę narzucał, nie? Nie będę się narzucał. Zarobię sobie w inny sposób. A kiedy będę już sławny i będę miał 10 milionów subskrybentów, to <laughs> sami będą pukać do moich drzwi. Taki żart sceniczny, moi drodzy. Na otarcie łez swoich chyba. O, co tam jeszcze musimy? A wiem, to jest miedziane, to trzeba zabrać, tak. Teraz pójdą kombinerki do pracy. Kombinerki pójdą do pracy. Więc tak, tutaj. Tutaj. To miedź, nie wiem, czy ta ostrość jest jak należy. No tak się pieniądze ze śmietnika wyciąga, jakbyście chcieli wiedzieć. No chodźże to. Ała, znowu się dziabłem tutaj w to. Bo mógłbyś sobie rękawice założyć zawodowe. Pewnie, że tak. A, zapomniałem o rękawicach. Tu też miedziane, fajna rura. I freon się wydostaje do atmosfery. Moi drodzy. Kabelek bierzemy. Oj, oj. Poplamiłem sobie spodnie. Nieładnie. A tu jeszcze jest rurka. Rurkę podejmiemy. Pojedziemy. Pojedziemy, moi drodzy, za miasto. O, skrzynkę mam na takie rzeczy. Okej. Okej. Pojedziemy za miasto. Takie opowieści wyszły dzisiaj. A tu z tyłu zawodowy jeszcze jest to, wiesz co, odkręć sobie tą żebrowanie. A już nie ma żebrowania. Czy w ogóle było tutaj? A, i kawał miedzi. Bierzemy te klucze. I tą rurkę też weźmiemy, co? Rurkę. Teraz przecież idą ludzie, więc muszę spauzować, moi drodzy. Przejedziemy się za miasto. Tam jeszcze w jedno miejsce. Że podnoszę te pieniądze z tego śmietnika. I może pauzuję, bo idą ludzie. Tutaj było. Dawno mnie tu nie było, moi drodzy. Zajrzyjmy sobie, co tam ciekawego oferuje paśnik. To nie jest ten właściwy paśnik za miastem, to jest taki przedpaśnik. <laughs> To jest mniejszy też za miastem, a tamten, który jest zawsze otwarty, jak ten również jest otwarty, jak widzicie. Nic metalowego dla zawodowego, niestety. O. Jedziemy do tamtego większego. Pauza. Dawno mnie tu nie było. Dawno mnie tu nie było, więc zajrzyjmy sobie dzisiaj, co oferuje dzisiaj dla mnie paśniczek.
Czy coś metalowego dla zawodowego? O, nic specjalnego. Kot i papuga. Nowoczesna adaptacja bajki Ezopa o znaczeniu umiaru. Może by to było trzeba wziąć, żeby mieć troszeczkę umiaru. Ale w czym? Nic metalowego dla zawodowego. Szyba. Szyba. A to co? Odkurzacz. Odkurzacz retro. To zabiorę. A takie liczniki. Co w nich jest? Coś w nich jest? I farb pełno. Jakieś listwy. Dobra, obejrzę jeszcze, bo tu jest ktoś oprócz mnie. Dokładnie i wam powiem. Odkurzacz zabieram. Moi drodzy, super, super fant. Pauza. Te liczniki, nie wiem, czy mi dobrze nagrywa, zabieram i to podstawkę od czajnika, bo jest kabelek. Dobrze. A tu mosiężne chyba są te połączenia, więc zabieram. O tyle. Coś tam było. Zawsze coś. Odkurzacz już mamy. Liczniki do liczników. Podstawki od czajników do podstawek od czajników. Jedziemy, dobra. Co to za odkurzacz, moi drodzy? Zanim się pożegnamy. Tiger 808. Ciekawe, jakiej to produkcji. Jakaś jest tutaj tabliczka znamionowa. O, nie ma. Może ktoś wie. Tiger 808. Jakiej to produkcji sprzęt jest? Chyba bardzo stary, bardzo stary. Dobra, pauzunia. No i tak, krótkie podsumowanie na parkingu, na byłym parkingu zawodowego, na słynnym byłym parkingu zawodowego. <laughs> Jak tam, naśmiecone jest? Jak to leży? Jest naśmiecone. A, jakieś butelki plastikowe, tutaj ktoś wyrzucił, o, śmieci w reklamówce. Pięknie. Tu jakie ładne śmieci. Jest i puszeńka. Maleńka, ale weźmiemy te 7 już groszy chyba. Także nie, świerzbi mnie, żeby jechać na osiedle Bobrek, ale mam niewiele paliwa, moi drodzy. I też chcę odpocząć trochę. Niewiele paliwa. A jeszcze muszę po żonę i córkę pojechać dzisiaj. Także... A kuku! Panie Kruku, jest i druga puszeczka, tylko muszę się schylić tam w te pokrzywy. Ja.
To dla Filipa. Te puszki dla Filipa, bo zbieram cały sierpień. No wczoraj nie zbierałem, wczoraj nie było filmu też, wybaczcie. Byłem zajęty, że tak powiem. Kiedyś wam powiem. No i tak, dzisiejsze zbiory. Ten kompresorek z tymi miedzianymi rurkami, z kabelkiem i z miedzią prawdopodobnie w środku. Ta podstaweczka od czajnika z kawałkiem kabla miedzianego. I te dwa liczniki do rozebrania. Tutaj chyba jest mosiądz, te śruby, o ile się nie mylę. No i dwie puszki dla Filipa. Jak na razie. Dzisiaj będę szykował rower, moi drodzy, bo zamierzam jutro już rozpocząć tą akcję, o której wspominam w kilku filmach. Poranna koszykówka. Pewnie się domyślacie, na czym będzie polegać ta koszykówka. A jak się nie domyślacie, to zobaczycie. Tutaj mi plastik wypadł z dołu i tablicy. Muszę samochód przerejestrować, bo już powinienem dawno, ale na razie brak kasy. Wiecie, jak to jest. Mam teraz pracę. Mam teraz pracę, ale nie mam czasu i nie mam pieniędzy. Także wcześniej miałem czas i miałem pieniądze, a teraz mam pracę. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Kończę już moje opowieści dziwnej treści. Miłego popołudnia czwartkowego Wam życzę. 19 dzisiaj sierpnia. Ciepło. Korzystam z ciepłej pogody. Jadę do domu, ten filmik wrzucę. Linków nie będzie już do klikania, bo nie będzie. Będą może jakieś inne. I tyle. Tak z Omega wygląda. Omega z Omega. Subskrybujcie. Wiem, że wszyscy tam, niektórzy inni youtuberzy. Subskrybujcie, lajkujcie, więc ja też powiem. Lajkujcie, jak się podobało. Jak się nie podobało, to łapka w dół. Subskrybujcie kanał Zawodowego Zbieracza Złomu, żeby miał jak najwięcej subskrypcji, jak najwięcej dochodów z reklam, a wtedy im więcej dochodów z reklam, tym lepsze nagrody na konkursy i częstsze konkursy będą wtedy. Bo na razie, no wiecie, no jak się cienko wszędzie, to nagród dużych nie będzie. Moi drodzy, dobra, jadę do domu, już 15 minut filmik się robi. O właśnie, rowerkiem pojechał. Ja też na rowerek muszę skoczyć. Ileś lat na rowerze nie jeździłem, więc to będzie dla mnie nie lada wyzwanie. Jutro rozpoczynam nowej akcji nagrywanie. Do ważenia, moi drodzy, do ważenia.